Witam w programie Kręci się. Zbliżają się święta, pewnie macie dylemat, co kupić pod choinkę swoim najbliższym. Mamy pewną propozycję. Najlepiej kupić kina niezależne, polskie filmy niezależne, które zostały wydane na D V D. Oto mały przegląd. Zacznijmy od filmów, które powstały przy wsparciu finansowym Multimedia Off. Pierwszy tytuł to Kup teraz Piotra Matwiejczyka. Historia dwóch braci, którzy postanowili swoje dziewczyny sprzedać na aukcji internetowej. Zwariowana komedia pełna śmiechu.
Sam jesteś? A gdzie Piotrek? Gdzie wnuki? Gdzie wnuki? Wnuki!
Jakie wnuki? Mam przecież jeszcze dzieci nie ma.
No może wreszcie zacząłbyś robić dzieci, się wnuków nie doczeka.
Beata to jest tu dziewczyna.
A właśnie, że Paulina.
A właśnie, że Beata.
I strzeliła, dziękuję.
Ale wiedz, że tracisz wspaniałe chwile z maszyną miłości. Chcesz się zamienić. Ale nie zrobię nic głupiego.
Niech cię o to głowa nie boli. O ja pier...
Na dole za trzy minuty.
Jeszcze raz, bo nie rozumiem. Jak nie rozumiesz? Wystawiłem Beatę na sprzedaż.
Ale zajmij ty się czymś innym, synu, a nie wiecznie tylko na necie siedzisz. Internet to jest narzędzie pracy wielu ludzi, a nie jakiś śmietnik z gołymi dupami.
O.
Film można kupić w dobrych sklepach z płytami D V D. Nie mogę wymienić nazwy, ale domyślacie się. A także w internecie, już od dwudziestu sześciu złotych. Kolejny film, który został wydany na D V D, również powstał przy wsparciu Multimedia Off, to film Konsumenci Huberta Gotkowskiego. Taka historia, powiedzmy, nawiązanie do seksu w wielkim mieście, tylko że bohaterami są sami mężczyźni, no niestety.
Albo dobra, ja zgodziłem się nawet na ten pieprzony trójkącik z Markiem i Anetą.
Tak, i złamałeś mu rękę.
Jezu, gość łapał mnie za jaja, k***a. Gdybyś miała jaja, to byś wiedziała, o czym mówię.
Wiesz, co naprawdę lubię w takich znajomościach? Bezpośredniość. Wiesz, że laska ma tak samo w głowie jak ty? I czy jej wsadzisz palec w tyłek, czy ona tobie? Nie będziecie się zadręczać jakimiś myślami.
A jest jeszcze coś, o czym myślisz w czasie seksu?
Wróble.
Słuchaj, po pierwsze nikt cię nie prosił o zabranie głosu, po drugie nie obchodzi, ile zarabiasz i gdzie studiujesz. A co to wiedz, że mało kto pieprzy tyle co on.
Dzień dobry. Michał wstał?
Czekaj sekundę.
Wstawaj, idź się umyć i się przygotuj. Musisz mnie dzisiaj zaliczyć.
Ten film do zdobycia tylko przez internet za pomocą strony D D N Productions. Na stronie D D N Productions nie tylko do zdobycia film Konsumenci, ale również kultowe, krótkie formy grupy D D N z Rzeszowa, a także nie mniej kultowa Manna. Teraz informacja dla kolekcjonerów. Przypomnę, że film Manna Huberta Gotkowskiego jako pierwszy film niezależny doczekała się remake'u o tym samym tytule Manna. Ten film już od dwudziestu złotych do zdobycia w internecie i tradycyjnym sposobem w sklepach. Dostępne w internecie również moje dwa filmy, Sobowtór i Marco P. i złodzieje rowerów.
Słyszałem od Tadka Piotrowskiego, tego z drogówki, że ten rower to mógł ci ukraść Malina.
Nazwisko! Ja kradnę dziesięć rowerów na godzinę.
Policja w tej sprawie prowadzi bardzo intensywne śledztwo.
Uwierzyłem ci.
I na policję to nie masz co liczyć. W każdym razie Tadek tak mówi.
Ti hanno rubato la bicicletta. Ora devi rubare un altro.
Tatuś jest w domu! Kawka, herbatka, piki piki party.
Kawka?
To gdzie i kiedy?
Sorry, bo myślałam, że pytasz, co sobie zalewam.
Nie, jutro się z tobą też nie spotkam. Nie, ani jutro, ani pojutrze, ani w niedzielę, ani nigdy. Bo nie. Bo nie mogę się już dłużej z tobą spotykać, no. Bo cię już k***a nie kocham, nie rozumiesz tego?
Kto jest królem, kto jest królem licytacji? Ja, ja.
Ciągle będziesz taki dupiasty, taki nieprzystosowany. Przecież Artur! Zrób coś z sobą, wyjedź gdzieś.
Geniusz. Oskar Bożko jest geniuszem.
W tej samej serii został wydany film Dominika Matwiejczyka Krew z nosa, kultowy obraz, który powstał w czasie, kiedy na blokowiskach górował hip-hop.
Yo, yo, dwa tysiące cztery.
To raz pierwszy.
Myślisz, że mnie to bolało, łysa ciota?
Pablo, dajesz.
Generalnie raczej marnie wypowiadam się werbalnie, jak najęty palę skręty, robię wkręty i wykręty. Cała wiara mówi nara, raczej z grubsza się nie staram. Życie wali ciągle z buta, taka karma i pokuta.
Tu Boruta w blokowisku chuliganów jak w mrowisku. Kiedy walą cię po pysku, to dochodzą do wytrysku i nie mają z tego zysku. I nie mają z tego zysku, kiedy walą cię po pysku.
Musi zmienić życie, musi zmienić otoczenie. Być choć raz na szczycie, być choć raz na scenie. Musi zacząć działać, wziąć się do roboty. Zacząć chęcią pałać, nabrać więcej ochoty.
Co ty mi tu takie komunistyczne piosenki śpiewasz?
Niekomunistyczne, hip-hopowe, przepraszam.
Państwo w jakiej sprawie?
Dzień dobry, przepraszam najmocniej. Czy tu się nagrywa płyty?
Nie, produkuję snopowiązałki.
Przepraszam najmocniej. Produkuje się to powiązałki, mówiłem ci tyle razy, nie, tu się nagrywa płyty.
Oczywiście, że się nagrywa płyty, proszę bardzo. Ja jestem rzeźnik Sauron, wokalista zespołu Suszone Wnętrzności. A to jest moje studio. Trzustka.
Generalnie raczej marnie wypowiadam się werbalnie, jak najęty palę skręty, robię wkręty i wykręty. Cała wiara mówi nara, raczej z grubsza się nie staram. Życie wali ciągle z buta, taka karma i pokuta.
Tu Boruta w blokowisku chuliganów jak w mrowisku. Kiedy walą cię po pysku, to dochodzą do wytrysku i nie mają z tego zysku.